No i tu już startuje arena, więc dzień dobry, z tej strony Cyfer, a to jest Himmelskriege! <laughs> Gramy dzisiaj Skywarsy po niemiecku, słuchajcie. Czyli po raz kolejny przefenomenalny tryb, który dwa materiały temu graliśmy. Znowu Sneaky Snitch w tło. Ja sobie znowu mam live'a na głównym kanale, polecam kanał Cyfer. I gramy dzisiaj z hitem Ninja, słuchajcie. I gramy sobie Himmelskriege <laughs> po raz kolejny. Tak. To nie tak, że wpisałem po prostu Skywars i przetłumaczyłem na język niemiecki i wyszło Himmelskriege! Dokładnie tak jest, kurde. Swoją drogą, trzeci dzień, słuchajcie, materiałów, że tak powiem, na drugim kanale. Dzisiaj też myślę, około 15 minutek walniemy, bo watch time był wczoraj na Bedwarsach bardzo fajny. Dawajcie znać, co byście chcieli oglądać na tym kanale. Nie wiem, czy to jest ostatni film, czy będzie kolejny jakiś, czy coś. Na razie mam, słuchajcie, jakąś taką fazę na staro nagrywanie. Stwierdziłem se, kurde, ten kanał to jest po prostu miejsce, to jest taki mój człowieku, nie wiem, jak to się mówi, śmietniczek taki powiedzmy, gdzie se mogę, kurde, powrzucać, potestować, posprawdzać i powiedziałem sobie, kurde, ale ja bym to se tak jak kiedyś. Ach, kurde, jak tu wszyscy mówią, kiedyś to było, kiedyś to było, no to kurde macie, to kiedyś to jest, że tak powiem teraz, taki stary, twój stary cyfer, nie? Normalnie. O kurde. A, ja, ich habe ein Problem mit meinem enemy. O nein, nein. Kurde, będzie mnie tutaj normalnie nawalał. Ja w ogóle pozdrawiam każdego, kto na streamie ogląda. Mam nadzieję, że słuchajcie, że będziecie przychodzić na stream, na kanalen głównym i subskrybieren dich Channelen, weil ich, kurde, nie wiem, ziomek, gdzie ty idziesz? Jakby zastanawia mnie to. Ty, a to są jakieś te sople takie bedrockowe, nie? Dobra, czekajcie, muszę wejść wyżej. What the fuck? Okej, bardzo ciekawie to wygląda. O, Orfeusz. A, eine Hilte Probleme, my... O kurde, obraciren głowiren, gościu! Ja ci wpierdoliren zara, kurde, a masz! <laughs> Znaczy, przepraszam, miałem Michaela Jacksona zrobić. <laughs> Jackson style, kurde, normalnie powalony chłop. <laughs> Ja nie wiem, co materiał, to ja głupszy jestem, nie? Wkupiło, czekaj, wydupiło mi live. Liczbę, ty jakiego połączenia byś nie zjadł? Na przykład frytki z lodami są giga, Amerykanie jedzą na przykład z szejkami z maka, nie? I to jest dobre, tak szczerze, to dobrze smakuje. Znaczy to jest obrzydliwe w takim tym, ale spróbujcie kiedyś sobie. Shake z maka i pograjcie w Makao. <laughs> Dobra, czekajcie, ja se muszę tutaj normalnie. Keine Probleme mit meine... Nicht Freund. Ah, Enemy. Zu keine czekaj, może jak higher grand powiedzieć? Higher grande haben sie. <laughs> Ach, sehr nicht gut for me. Muszę tam, kurde, gekommen i wpierdoliren machen. Temu, kurde, cuwrogiren. <laughs> Tam musi coś być, kurde. Tam musi coś być. O, Riptidaiten! Ja, ja, gute, gute Enchante. Ich liebe.
O, Diamanten machen. Zbronienen. Riptidaiten. Ło! O, nein, nein, nein. O, nein, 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 mister. Guten Tag, mein Freund! Oh, my Freund, what the fucking machen? Nein! Nein! No keine wpierdolen mi, no! Weź mnie wypuść z tego! Oh, mein Freund! Don't do it! Don't do it! Don't do it! Kurde, chopie! <laughs> Co jest, no? No chłop mnie uwięził! Kurde, w obsydianie zaklęty, kurde, w streamera przeklęty. Ja kilofa nie mam! No wypuść mnie normalnie, typie, no! Ała! Czy ja właśnie zjeżdżam pod blok? What the fuck? Okej, nie wiem, co się stało. Podoba mi się to. O ty kurde, no nie, no ty chyba se... Ach, Himmelkriege, a! Dobra, jedziemy kurde bele z kolejną rundą, że tak powiem, widzowie, 4 minuty, 15 dzisiaj planowane. No powiem wam, że na moment, kiedy nagrywam ten materiał, jeszcze 100 łapek nie wbiliście pod poprzednim. Ach, przepraszam, ale ten <laughs> niemiecki język mi się udziela. Ja zawsze drę mordę, jak mówię, jakby, to wiecie. Nie wiem, no to jest taki stereotyp, nie? Że w niemiecki to tylko drzeć mordę trzeba non stop i jest dobrze. A ja wam powiem drugą zasadę, trzeba N dodawać do każdego słowa, na przykład słowa słowiren. <laughs> Kurde bele, gespielen, o. Dobra, lecimy dud, że tak powiem. Jakieś perełki? Chyba bardziej nie. Ach, nicht gut, nicht gut. O. Dobra, weźmy sobie tak, to na drugie, to na trzecie. To też sobie wezmę. To i to też mi się przyda. Dobra, jestem prawie cały diamentowy. Aj, nein, nein. Keine Sworde. Ach, dobra, mogę se machen. <laughs> Machen mieczem, kurde. Machen, machen und wymachen, że tak powiem, zrobić przeciwnikom. Kurde lebele. Dobra. Pięknie, pięknie. Lecimy, dude. Aha, to taki serwer, co podpowiedzi to nie ma. Kurde. Dobra, ale... Ej, no gość, balls! Balls have no balls. Nein. Nicht Hilfe Potion! Fucking! Problemieren ich habe! Mit meine enemy! To ty, come to be my enemy. A, nie mam bloków, fajnie. Nie, to ty chyba... Co to? Bro. Dobra, idziemy na kolejną, kurczę, a ja w ogóle nie... Ja nie wiem. Co zwolnisz?
Aha, bo mnie to... Dobra, czekaj. No kurde, no nie mogę, no muszę na lobby wyjść. Bo normalnie... Wszystkie areny zajęte. Dobra, czekaj, ja bym se... To są teamowe czy nie? Ja naprawdę nie wiem. To jest 12 razy 1 czy 12... Jak to działa? Dobra, to są chyba jedynki. Chyba dobrze wybrałem. W ogóle może jakąś inną klasę bym se, nie wiem, elytrę bym se wybrał. O, zobaczymy, bo ja tu wiem, że umiejętności nie mogę używać, kiedy nie mam klasy wykupionej, ale mogę ją mieć, nie? To jest... Okej, mam elytrę. Mogę ją zdjąć, okej, to mi się podoba. O kurde, Liren. Ile rzeczy ich habiren. Dobra, elytra spier... <clears throat> Ja ciebie nie potrzebuję. Ja bym potrzebował drugiej, kurcze. Drugiej, kurcze, że tak powiem tutaj. Okej. Nie ma, przepraszam, nie ma tu drugiej bary. O, what the fuck. Powiedz mi jeszcze, że coś w nich jest. A dobra, bo tu nie ma baryłki, to ona tylko tam chyba w jednym miejscu jest, dobra. Ziomek do mnie idzie, więc ja chyba wywalonen mam. O Jezu, jak trzeba długo czekać na tą kolejną rundę. Ja nie wiem, normalnie, kurczę blade. O, ja pierdyle, widzowie. Przerąbane, no, długo to trwa, nie? Długo czekanie na kolejną arenę trwa generalnie. Znaczy, przepraszam, zapomniałem mojego akcentu. Generalnie długo trwaren, czekaren na arenę. Ja jestem, kurde, ostro puknięty, nie? Ale ostatnio mam jakąś fazę na nagrywanie takich filmów. I się tak po prostu... Czemu to robię podczas streamów, to ja nie wiem. No mógłbym off-stream teoretycznie. Ale lepiej mi jak mam se, nie wiem, czat jakiś, ja to robię przy okazji, kurde, później zostaniecie Base teleporter? Okej. Was machst Sie? O! To mnie tu tepnie! Okej. Okay. Sehr gut. Mein Freund. Dobra, ja sobie muszę teraz tak. Mam dwie perły. To działa. Ja myślałem, że one mnie nie tepną czy coś, nie? Ale jednak tepają dobrze. Czy ja tu coś będę jeszcze miał? O, meine... O, sehr gut. Good to me, good to you. Dobra, lecimy sobie, kurczę blade, tutaj. Nie, no, tak powiem, odpowiem do live'a przy okazji. A wam też odpowiem na materiale. Ja to generalnie tutaj to się w ogóle człowieku hamował. <laughs> Implek! Spierdzielaj ode mnie! Nie mam zamiaru się panować, kurde, to po to te materiały są, żeby trochę poświrować pawiana, Czemu mnie to... Nie, ty, uspokój się. Kurde. W dupę. Problemen machen mi. Kurde, nie da się tu wejść, tak?
No ty kurde. Cwaniakiren. Gemachen, kurde, problemen mia. Jest tu jakieś żarcie? Nie, jest jeszcze jeden miecz. Problem. Ich habe ein Problem. Ach. Impleczek! Czemu ja tego nie... A, nie mam klasy. Dobra, szybki healek. Odpal to. No nie, no kurde, co mnie blok zblokował, nie. Wypierdzieleren ode mnie! O kurde, totem padł. Ktoś tu ma problem ze mną, co? O ty kurde. Dobra, za good for me. For me, I really like corn. Why? It's corn! Ty, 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 to, ty, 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 ty. O, w ogóle mam mało HP. Och, rozpierdzieliren. Nie wiem, mogę jakoś... Powiedz, że to mnie tepnie do bazy. <laughs> Fajne to takie! Nie, no co ja mówiłem, na tą klasę narzekałem? Nie, no ta klasa jest bycza, kurde. Teleportier, kurde bele. No nie, no widzowie. Jak ja se mogłem tak do bazy cofnąć, no to ja pierdzielę Iren normalnie tutaj, nie? No guten Klassen ich habe eine. Dobrze, co ja tu jeszcze mogę? No lawen machen. Dobra, teleportieren, ja. Co mi tutaj za jakiś... What? Global event, okej, coś ciekawego. Globalny event na serwerze, kurde. No to też fajne. Nie wiedziałem, że takie haben ten serwer normalnie. Ja. Dobra, tu są ziomki na środeczku. Widzowie, ja powiem taki żart. Po co idą... <laughs> Po co idą dresy do lasu? Poziomki. <laughs> Wiem, bezbekiem jestem trochę. O ty kurde, pszczołem! Szok anafilaktyczny, kurde. <laughs> Ale to... Ta, uczulenie na orzechy. Jeszcze powinno być, kurde. Ale kurde, obraciren głowiren, że tak powiem. Co, jak rozwalę beehive, to też dostałem taką pszczołę? Nie. No nie, no pszczołę! Pszczółek! Zaraz przestanę lubić film o pszczołach, nie? Jak takie pszczoły będą mi przeszkadzać normalnie grillen w Himmelskriege!
Ale co, bo nie rozumiem, Nomyt, co to ten, bo <laughs> ja mam streama, by the way, jak już wspomniałem, na materiale wam wytłumaczę i generalnie <laughs> Nomyt podrzucił streama Niemcom z serwera <laughs> i ocenili ten mój półniemiecki, że tak powiem, <laughs> że rozumieję, że mniej więcej idzie zrozumieć, co ja mówię, nie? <laughs> Ale to dlatego, że ja połowę po angielsku, połowę po niemiecku mówię de facto, więc no... Jeśli ktoś zna i jeden, i drugi, to tak, jak najbardziej jest to do zrozumienia, taki mój cyferkowy język trochę, nie? Dobra, a mogę tu na przykład otworzyć sobie Przepraszam bardzo, <laughs> tu też jest barrel, tak? Bra. Bro, <laughs> że tak powiem. Dobra, tu jest jakiś barrel. Hello, you have a little barrel. Okay, okay, let's go. Czy to jest jakiś podniebny motor? Albo nie, to jest... Ty, to jest motor, który wyskoczył. Dobra, to ja sobie pozwolę powolutku, powolutku. Ja się nie spieszę. Ich habe Zeit, jak to mówią. Dobra, cyk. Pięknie, prawie cały set mam. To mi się podoba. Jakieś żarcie by mi się przydało inne niż same refy. Okej, good, good, za good. Ach, ja. Tak, jakieś żarcie, a jak już żarcie znalazłem, to nie. Pięknie, kurde, dobrze. O, impleczen! Impleczen, kurczę, ja ci z dupen normalnie machen, kurde, jesień średniowieczen. O, nine, nine, nine. Nine. Fucking. To the moon! Pyk. No nie za dobrze mi idzie z nim w pojedynku. No nie no. Fuck. No i padłem, dobra. Wiecie co, jeszcze jedna arenka. Przemyślałem moje zachowanie. Zagramy sobie jeszcze jedną. A co? Dłuższy materiał. Podziękujcie widzom, mi się dobrze gra w ten tryb. Ah! Good. Interesting. Tak. Nice, kurczę. Dobrze, dobrze. Ach, znaczy nice. Sehr gut! <laughs> Ja!
Oh Jesus, jaką miałem dziś głupawkę, to się po prostu nie da zmienić. Ale ja taką, wiecie co jest najlepsze? Taką głupawkę mam już trzeci dzień trochę lekko, znaczy trochę lekko. Gdzieś mi się przebija, w sensie dzisiaj cały dzień mam taką głupawkę. Jak mnie to cieszy, nie? Ja dawno nie miałem takiej głupawki, ale to jest kwestia, że właśnie, kurde, se siadłem, nagrywam. Głupoty kompletne gadam, Jezu, jak mi brakuje takiego YouTube'a, nie? Ja normalnie, widzowie, ma jedną taką obiekcję. Weźmy wszyscy, zbierzmy jak tylko się da wielu youtuberów, robimy kurde krok do tyłu, bo teraz to wszystko tak do przodu poszło, te montaże, efekty, cięcia, humor, jakiś content. Nie wiem, kiedyś człowieku odpalałeś Himmelkriege! <laughs> I kurde grałeś sobie. O, za gut. <laughs> Aj, aj, a. Enemy. Ich will Probleme machen dich. Du hast eine Problem mehr. Nein. Kein option. Jak mi jeszcze ktoś powie, że on ten, że Cyfer to kiedyś był lepszy, nie? Ja mu powiem po tych filmach, <laughs> twoja stara. Dobrze. Dobrze, The Dragon! Ah! Ah! Efekt dźwiękowy do jego akcji. Ein ist nicht zu Gott. A, im Plecken. Ja, ja. O kurde, bale uciekiren przede mniren. O nein? Nein, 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 mein Freund. O kurde, double jumpa zrobiłem. Przez to, że mnie podpaliło w tym momencie idealnie. Dobra, odpuszczę mu teraz. Znaj dobro, Cimplek. Zrobiłem to z czystej miłości do widzów, tak? Dałem mu chwilę. Dobra, może ja bym se poszedł, nie wiem, w tą stronę na przykład. Tu nikogo nie było na Hejłeskriga! Dobra, mogę sobie przejrzeć itemy na spokojnie. No już mi tu raczej nikt nie wejdzie, kurde. Podoba mi się ten kit bardzo, muszę powiedzieć. O! Golden Apfel! Ja. Good. Dobra, idziemy se, kurde, w tę stronę. Pięknie, ładnie. I willkommen. W ogóle tak swoją drogą to mówię, wpadajcie na kanał Cyfra, jak chcecie na takie live'iki jak na żywo są się załapać. Moi drodzy widzowie. O ty kurde. Was machst du? Fink. Nie wiem, kurde. Fink, chciałem... Co ty myśliren? Że mi... No nie. No psuje mi narrację, nie? Ja na kozaka miałem wychodzić na tym materiale. Dobra, słuchajcie, widzowie kanała Cyferkowy, dzięki wielkie za oglądanie. Ja wam dziękuję, dajcie znać, czy chcecie dalej jakieś <laughs> porąbane serie humoren, machen. Cześć. Dobrego wieczoru.